Teraz nakręcimy, jak młody szark zbije starego celebrytę. Uwaga, czas! Jedziesz, młody, z nim! Walnij mu po to, co było. Prawy sierp na dół i prawy podbródkowy. O dobrze, jak pitbull. Wjedziesz w niego jak Reksio w szynkę. Dawaj. O dobrze, właśnie. Ale celebryta to jest stary lis. Ręce trzyma z przodu. Nagle sobie przypomniał, jak się boksuje trochę. <laughs> O, tu zawodowcy. Tak samo. W niedzielę do gardy, następny. Nie cofaj się cały czas. Ty przecież taki mocny jesteś. Bij, co my dzisiaj? Lewy na lewy, jak cię on dłuższe ma ręce, wchodzisz lewy na lewy i prawy nad jego lewą. Wiem, że to jest poprze- teraz nie masz takiego wyczucia dobrego, bo to pierwszy trening na świeżym powietrzu, ale... Ale panowie, pięć sekund. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, czas!